dwanaście lat temu nasze kieszenie zaczęły wypełniać pierwsze prawdziwe dotykowe smartfony, które zamieniły nudne czekanie na autobus w niesamowitą podróż do cyfrowych światów.
Przenieśmy się zatem do tej złotej ery mobilnej rozrywki, by przypomnieć sobie tytuły, w które na pewno graliście na szkolnych przerwach.
Z tej strony Maikel, zapraszam do materiału. Naszą podróż zaczynamy od prawdziwego pioniera, czyli Doodle Jump, który został stworzony przez studio Lima Sky już w dwa tysiące dziewiątym roku. Wcielaliśmy się w nim w małego czworonożnego kosmitę, którego jedynym zadaniem było nieustanne skakanie po platformach coraz wyżej i wyżej. Wykorzystanie sterowania poprzez przechylanie całego telefonu było wtedy totalną nowością i dawało masę frajdy, gdy staraliśmy się omijać czarne dziury, a także potwory na papierowym tle. Ta gra pokazała nam, że nie potrzeba skomplikowanej grafiki, by przykuć nas do ekranu na długie godziny w pogoni za nowym rekordem wysokości. W świecie wyścigów niepodzielnie panowało Hill Climb Racing, stworzone przez fińskie studio Fingersoft w dwa tysiące dwunastym roku. Newton Bill i jego czerwony Jeep udowodnili, że prawa fizyki mogą być fundamentem niesamowicie wciągającej gry zręcznościowej. Naszym zadaniem było pokonywanie pagórkowych tras, dbając jednocześnie o poziom paliwa oraz o to, aby przy okazji nasz kierowca nie skręcił karku przy zbyt odważnym fikołku. Każda nowa mapa, od księżyca po pustynię, wymagała zupełnie innego podejścia i ulepszania silnika czy zawieszenia, co motywowało do ciągłego zbierania monet i testowania coraz dziwniejszych pojazdów.
Kolejna prawdziwa legenda na telefonach to był klasyczny Angry Birds, za którym stoi fińskie studio Rovio i ich wielka premiera z dwa tysiące dziewiątego roku.
Zapewne pamiętacie doskonale, jak każdy z nas z ogromnym skupieniem naciągał wirtualną procę, próbując pod idealnym kątem posłać czerwonego ptaka prosto w konstrukcje zbudowane przez te pazerne zielone świnie. Cała magia tej gry polega na odkrywaniu unikalnych zdolności naszych pierzastych bohaterów. Od wybuchającego czarnego ptaka po żółtego, który po dotknięciu ekranu przyspieszał niczym pocisk. Walka o zdobycie kompletu trzech gwiazdek na każdym poziomie potrafiła frustrować, ale dawała też przy okazji niesamowitą satysfakcję. Popularność całej rozgrywki była tak gigantyczna, że gra stała się globalnym fenomenem, trafiając na koszulki, plecaki, a nawet doczekując się własnych filmów kinowych. Kolejnym tytułem, który zabierał mi dosłownie każdą możliwą przerwę lekcyjną, był Jetpack Joyride, wypuszczony przez mistrzów z Halfbrick Studios w dwa tysiące jedenastym roku. Wcielaliśmy się w nim w Barry'ego Stickfreeza, który z ukradzionym odrzutowcem na plecach siał totalne spustoszenie w tajnym laboratorium pełnym uciekających naukowców. Mechanika była banalnie prosta, bo wystarczyło jedno dotknięcie ekranu, by Barry uniósł się w górę, omijając lasery, rakiety i elektryczne pułapki rozstawione na jego drodze. Największe emocje budziły jednak zwariowane pojazdy, jak chociażby mechaniczny smok czy gigantyczny robot, które na chwilę dawały nam potężną przewagę i pozwalały niszczyć wszystko na swojej drodze. Ludzie pokochali ten tytuł za genialny system misji oraz ciągłe odblokowywanie nowych gadżetów i strojów, co sprawiało, że syndrom jeszcze jednej rundy był tu silniejszy niż w jakiejkolwiek innej grze z tamtych lat. Kolejnym kamieniem milowym był wydany w dwa tysiące dziesiątym roku przez studio Halfbrick legendarny Fruit Ninja, który zamienił nasze palce w zabójcze ostrza katany. Cała zabawa polegała na błyskawicznym przecinaniu wylatujących z dołu ekranu owoców, starając się przy tym nie dotknąć podstępnych bomb kończących rozgrywkę. To była jedna z pierwszych gier, która tak idealnie wykorzystała wielodotyk, pozwalając nam robić spektakularne kombosy z soczystych arbuzów czy ananasów. W tym samym dwa tysiące dziesiątym Roku poznaliśmy także Omnoma, czyli uroczego bohatera z gry Cut the Rope od studia ZeptoLab. Rozgrywka skupiała się na przecinaniu lin w taki sposób, aby zawieszony na nich cukierek wpadł prosto do buzi naszego zielonego podopiecznego. Twórcy genialnie połączyli tutaj prawa fizyki z uroczo animowaną postacią, co zmuszało nas do kombinowania z muchawami, portalami, a także bańkami mydlanymi, zbierając po drodze wszystkie możliwe złote gwiazdki. Gra dosłownie podbiła serca milionów, bo każdy kolejny poziom był coraz trudniejszą zagadką logiczną, a widok smutnego Omnoma autentycznie łamał serca. Warto również wspomnieć o unikalnym tytule Shakes and Fidget, który w swojej mobilnej wersji zaczął podbijać nasze telefony około dwa tysiące dziesiątego roku dzięki studiu Playa Games. Ta gra R P G utrzymana w genialnym, komiksowym stylu pozwala nam stworzyć własnego bohatera i wysyłać go na absurdalne misje prosto z lokalnej karczmy. Zamiast zręczności liczyło się tutaj planowanie, rozwijanie statystyk, a także branie udziału w pojedynkach na arenie z innymi graczami. Popularność tego tytułu brała się z faktu, że mogliśmy rozwijać swoją postać w krótkich sesjach, sprawdzając postępy co kilka godzin, co idealnie pasowało do mobilnego stylu życia. Nadeszła wiosna dwa tysiące jedenastego roku, a wraz z nią na telefony zawitało Plants versus. Zombies od studia PopCap Games. Studio to udowodniło, że obrona ogródka może być najbardziej emocjonującym zajęciem na świecie. Musieliśmy sadzić różne gatunki bojowych roślin, aby w pełni powstrzymać nadciągające fale zabawnych nieumarłych, którzy za wszelką cenę chcieli wedrzeć się do naszego domu. Każdy zombiak miał inny słaby punkt, a my musieliśmy błyskawicznie decydować, czy postawić na strzelający groszek w tej chwili, czy może wybuchową wiśnię. Genialna muzyka i niesamowita głębia taktyczna sprawiły, że ta gra stała się istnym synonimem mobilnej strategii, w którą zagrywaliśmy zapewne do późnej nocy. W tym samym dwa tysiące jedenastym roku nastąpił moment, na który czekali wszyscy fani budowania, ponieważ zadebiutował wtedy Minecraft Pocket Edition od studia Mojang. Choć początkowo mobilna wersja była bardzo okrojna względem tej komputerowej, to sama możliwość noszenia całego świata z klocków w kieszeni była czymś niewyobrażalnym. Budowanie domów, kopanie tuneli czy chociażby ucieczka przed creeperami na małym ekranie dosłownie była codziennością. Dajcie znać w komentarzu, czy wy również kupiliście tą wersję na Google Play w tamtym okresie. Również rok dwa tysiące jedenasty przyniósł nam dreszcz emocji w postaci gry Temple Run od Imangi Studios, które dosłownie zdefiniowało gatunek biegania bez końca. Wcielaliśmy się w niej w poszukiwacza przygód uciekającego z przeklętej świątyni, a naszym jedynym celem było omijanie przede wszystkim przeszkód i przy okazji zbieranie monet, w trakcie gdy na piętach deptały nam demoniczne małpy. Dynamika tej gry była niesamowita, skakanie nad urwiskami i ślizganie się pod płonącymi drzewami wymagało od nas refleksu godnego Indiany Jonesa. Umówmy się szczerze, każdy chciał przebiec choć metr dalej niż jego znajomi, co nakręcało przy okazji niesamowitą rywalizację na przerwach. W roku dwa tysiące dwunastym zaś powstała wielka alternatywa Temple Runa, czyli Subway Surfers, stworzone przez studia Saibo oraz Kilo, wprowadzając zupełnie nową jakość do gier zręcznościowych. Jako młodzi graficiarze uciekaliśmy przed inspektorem i jego psem, lawirując między pędzącymi pociągami, zbierając bonusy takie jak jetpacki czy latające deski. Gra zachwycała płynnością animacji i regularnymi aktualizacjami w ramach World Tour, które co miesiąc zmieniały scenerię na inne wielkie miasto. Popularność tej rozgrywki wynikała z jej niesamowitego stylu wizualnego i poczucia wolności, jakie dawało nam surfowanie nad wagonami w rytm energicznej muzyki. Co ciekawe, po czternastu latach od jej wydania gra wciąż jest bardzo popularna, znajdując się aktualnie w topce gier na Google Play.
Na naszej liście nie możemy również zapomnieć o fenomenie gry Pou, którą Paul Salameh zaprezentował nam w dwa tysiące dwunastym roku, zamieniając nasze smartfony w nowoczesne wersje Tamagotchi. Ten mały brązowy stworek wymagający karmienia, mycia i wspólnej zabawy stał się dla wielu z nas niemal prawdziwym zwierzątkiem, o które dbaliśmy każdego poranka. Gra oferowała mnóstwo świetnych minigierek, które pozwalały zarabiać monety na nowe ubranka, okulary czy zmianę koloru skóry naszego pupila. Każdy w tamtym okresie chciał mieć dosłownie unikalnego Pou, a powiadomienia o tym, że nasz podopieczny jest głodny, były stałym elementem naszej codzienności. Nostalgiczne rozgrywki urozmaica jeszcze bardziej absolutny internetowy huragan o nazwie Flappy Bird z roku dwa tysiące trzynastego autorstwa Dong Nguyen. Mechanika polegająca na rytmicznym uderzaniu w ekran, by przeprowadzić ptaszka między rurami, była tak frustrująca, że aż uzależniająca. Każdy zdobyty punkt powyżej dziesięciu wydawał się osiągnięciem na skalę światową, a rzucanie telefonem z nerwów po uderzeniu w przeszkodę stało się wręcz globalnym trendem. Gra stała się legendą nie tylko przez swój poziom trudności, ale też przez fakt, że autor nawet usunął ją ze sklepu w szczycie popularności, czyniąc ją najbardziej tajemniczym hitem w historii mobilnej rozgrywki.
Na samym końcu znajdziemy Talking Tom Cat, czyli wielki hit od studia Outfit siedem, który zadebiutował na smartfony w dwa tysiące dziesiątym roku. Ten kocur stał się istnym pierwszym wirtualnym towarzyszem, który wchodził z nami w tak bezpośrednią interakcję, przedrzeźniając nas za każdym razem, gdy tylko odezwaliśmy się do mikrofonu. Cała zabawa nie kończyła się jednak na samym gadaniu, bo mogliśmy Toma szturchać, głaskać po brzuchu, a nawet patrzeć, jak śmiesznie reaguje na poczęstowanie go miską mleka. Dzisiaj Tom doczekał się dziesiątek kontynuacji całego uniwersum, ale ten pierwszy oryginalny kocur na zawsze pozostanie ikoną tamtych czasów.
Oczywiście w tamtym okresie było zdecydowanie więcej gier mobilnych, jednakże w tym odcinku skupiłem swoją główną uwagę na tych najbardziej popularnych. Więc jeżeli byście chcieli zobaczyć drugą część tej serii, dajcie znać w komentarzu. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, by być na bieżąco, oraz zapraszam was na inne moje social media, gdzie omawiam zupełnie inne tematy. Mam nadzieję, że już niedługo usłyszymy się po raz kolejny. Do usłyszenia!